Drodzy Państwo młodzi, nastąpiła szczególna chwila w Waszym życiu. Za chwilę staniecie przed obliczem ołtarza, by złożyć przysięgę małżeńską. Jest to ważne wydarzenie nie tylko dla Was, ale i Waszych rodziców. Nim jednak ksiądz zwiąże Wam ręce stułą, podziękujcie swym rodzicom za trud wychowania, prowadząc Was w życie w poczuciu godności i światłości społecznej. Bądźcie im za to wdzięczni. Kontynuujcie dobre tradycje rodzinne. Czas, w którym zawieracie związek małżeński, to czas niełatwy. Postępująca cywilizacja rodzi w sobie wiele zagrożeń, jednak wasza wzajemna wyrozumiałość i dobroć oraz obopólna, a przede wszystkim wzajemna miłość pozwoli wam przetrwać nawet najtrudniejsze chwile. Na zakończenie pragnę w imieniu własnym, waszych rodziców oraz przybyłych gości życzyć wam przede wszystkim na nowej drodze życia zdrowia, szczęścia, pomyślności oraz samych takich jak dzisiejszy dzień pogodnych dni. A również wspaniałej i sympatycznej zabawy, z czego z całego serca wam wszystkim życzę.